Cześć, mano, witam was wszystkich z tej strony wasz ulubiony youtuber, Kapitan Squido. To samo miejsce miesiąc temu, dużo większe światło, niestety to jest trochę taki minus, bo mrużę oczy, ale dlaczego nagrywam tego vloga? Po pierwsze, taka pierwsza sprawa, o, widzimy tam cień, jak idę sobie z gimbalem, taki ładny cień z, z tyłu, możecie obserwować, jak wielkie dzisiaj jest słońce, to też nie jest dobra sprawa, ale podstawa tego vloga to jest to, że urosła nam trawa. Znaczy się właściwie to nie to, ale chciałem powiedzieć też o tym, że urosła trawa. Ja nadal nie mam konta do Minecrafta. Nie mam na czym grać i to jest, myślę, najgorsza rzecz, bo nie mogę robić tych odcinków, które tak bardzo chciałem nagrywać. Już miały być od początku kwietnia te filmiki, odcinki, ale właśnie na początku kwietnia dowiedziałem się, że moje konto jest zhakowane, że zostało skradzione. Zgłosiłem sprawę do supportu Mojanga i tam dostałem taki, taką wiadomość z terminami, kiedy, kiedy oni mi tam mniej więcej odpiszą. No i z tego, co wyliczyłem, wydawało mi się, że poczekałem sobie na odpowiedź miesiąc. I takie było pierwsze założenie i tak właśnie nagrywałem tego pierwszego vloga. Sorry, że tak mrużę oczy, ale naprawdę mi świeci prosto w oczy słońce. To jest koszmar, tak szczerze mówiąc. Może tutaj trochę do cienia wejdę, to będzie lepiej nagrywać. Myślałem, że będzie lepiej nagrywać w słońcu niż bez słońca, ale widać, trochę się pomyliłem, a jakbym zrobił tak znowu do tyłu, to nic nie widać. No, prawie, nic nie widać, ciemno jest, także nie ma tutaj dobrej scenerii do nagrywania, zbyt dużo światła, jak widać, też jest niedobrze do e, nagrywania, więc trzeba o tym pamiętać, żeby też nie przesadzać z tym światłem, bo później taka prześwietlona ta moja twarz była. Teraz jest znowu taka trochę ściemniona, więc y, trudno jest znaleźć takie optimum w tym wszystkim. Ech, i co właśnie się stało, że nie mam jeszcze tego konta do Minecrafta? W międzyczasie były święta wielkanocne, był długi majowy weekend i tak się to złożyło, że wystąpiły kolejne opóźnienia niestety. Wcale praca nie przyspieszyła, ale jeszcze bardziej tam w tym supporcie im się wszystko zwaliło na głowę i w związku z tym teraz trzeba czekać na odpowiedź dwa miesiące. Czyli jak ja wysłałem na początku kwietnia, to dostanę odpowiedź początkiem czerwca. Znaczy mam nadzieję, jeżeli kolejne jakieś opóźnienia nie wystąpią. Więc widzicie, jakie to jest straszne, żeby dwa miesiące czekać na odpowiedź.
No, moim zdaniem to jest przesada. Ja mówiłem już wcześniej, że powinno się czekać na odpowiedź tam czterdzieści osiem godzin. To jest mój taki standard według mnie. Ale wygląda na to, że zamiast dwóch dni czekam już prawie dwa miesiące i będę musiał czekać jeszcze około dwóch tygodni, zanim tą odpowiedź dostanę. I mam nadzieję, że tylko tyle i już po tym czasie powinienem odzyskać konto. Nie chcę się bawić w nagrywanie na non-premium, bo przez właśnie takie non-premium prawdopodobnie to moje konto zostało zhakowane, ponieważ zalogowałem się do Minecrafta non-premium swoim prawdziwym loginem i hasłem i myślę właśnie yy, dlatego, dlatego mi je ukradli, bo szczerze innej możliwości no nie widzę. Mam, miałem inne hasło do maila, miałem inne hasło wszędzie, tylko to jest też taki problem z tym mailem, że nie była wymagana, nie było wymagane potwierdzenie zmiany tego maila w mailu, tylko poinformowali mnie w mailu, że hasło, że e-mail został zmieniony, że hasło zostało zmienione i tyle. To właśnie dziwne też jest ze strony Mojang, jakie oni mają zabezpieczenia głupie. No i się potem dziwić, że konta są kradzione. Po prostu moje hasło do Minecrafta podałem tam, gdzie nie powinienem i dlatego konto mi ukradli. E, także nigdy nie podawajcie swojego konta do Minecrafta poza oficjalnym launcherem. To jest taka nauczka ode mnie. No niestety wcześniej logowałem się na przykład na TechPaku, to też jest nieoficjalny launcher i o dziwo mi tam konta nie ukradli, ale tu już mi ukradli. Yy, bo chciałem sobie z widzami na non-premium pograć i tak to się właśnie skończyło. No niestety, nauczka na przyszłość. Może jeszcze chwilę opowiem, żeby ten vlog nie miał czterech minut, to opowiem o tym, co chciałbym zrobić za serię w pierwszej kolejności, bo pewnie jesteście ciekawi niezwykle. Przede wszystkim będą to serie z, ze skyblocków najróżniejszych. Już mam kilka mapek wybranych, zapisanych, które chciałbym nagrać. Jeżeli macie jeszcze jakieś fajne mapki, to napiszcie mi. To jest sprawa pierwsza. Sprawa druga, będzie to dziennik z Minecraft, ale prawdopodobnie będzie on dopiero po wakacjach, bo chciałbym mieć spokojne takie wakacje, a nie musiałbym nagrywać tam, nie wiem, dwadzieścia odcinków na zapas, żeby mieć wakacje. Ja nie chcę tego robić, chcę, żeby był to, chcę, żeby był to dziennik i codziennie nowe odcinki z niego były, więc tak to zrobimy. Kolejna sprawa, co nagram, to będą z różnymi innymi youtuberami serie, być może też Skyblocki, być może jakieś inne gierki, zobaczymy.
Co się uda. Jeżeli macie jakieś pomysły, to piszcie mi w komentarzach o Minecrafcie, pomysły na serię. Będę bardzo, bardzo wdzięczny, co by tutaj nagrać ciekawego, bo dużo tego będzie możliwości, bo chcę kupować nowy komputer, jak już mówiłem we wcześniejszym vlogu. I teraz tylko czekam właściwie na dobrą okazję i też niestety muszę czekać, aż dostanę zwrot tego konta, które zostało mi skradzione. I miejmy nadzieję, że dostanę zwrot tego konta. I tyle, i tyle, co chciałem wam powiedzieć. Mam nadzieję, że jak mi w końcu odpiszą, to mi od razu konto oddadzą, a nie będę musiał czekać kolejne kilka miesięcy na, <laughs> na odzyskanie tego konta, bo to już by było totalne przegięcie. W każdym razie dziękuję wam za to, że jesteście ze mną pomimo takich dużych problemów. Jak słyszycie, już do dwóch tygodni nawet mogą być kolejne najnowsze serie i odcinki z Minecrafta. Subskrybujcie, komentujcie, klikajcie magiczny dzwoneczek. Pozdrawiam was. Na razie, pa i cześć.